Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Na rysunku przedstawiono wykres funkcji, takiej jak tutaj. No i mamy odczytać z wykresu i zapisać zbiór wartości funkcji i przedział maksymalnej długości, w którym funkcja jest malejąca. No to po pierwsze, zbiór wartości funkcji. Zbiór wartości odczytujemy z osi Y, bo tutaj są właśnie wartości. No i zobaczcie, nasza funkcja, najmniejszą wartość jaką przyjmuje, to jest tutaj. I to jest wartość minus dwa. I zobaczcie, ona przyjmuje wszystkie wartości większe od minus dwa, czyli minus jeden, zero, jeden, dwa, aż do trzech. Czyli aż dotąd. Czyli nasz zbiór wartości to jest od minus dwóch do trzech i to jest nasz właśnie zbiór wartości funkcji. Czyli zapiszmy Z W F, zbiór wartości funkcji, to jest y należący do przedziału domkniętego od minus dwóch do trzech. Domykamy nawias i to jest nasza odpowiedź na podpunkt A. Podpunkt B. Przedział maksymalnej długości, w którym funkcja f jest malejąca. Zobaczmy może innym kolorem, gdzie nasza funkcja jest malejąca. Ona maleje tutaj. Tu jest cały czas malejąca. Czyli w jakim przedziale, dla jakich x-ów ona jest malejąca? Ona zaczyna maleć przy x równym minus dwa, a kończy maleć przy x równym dwa. Czyli piszemy f od x strzałka w dół, czyli funkcja malejąca, wtedy i tylko wtedy, gdy x należy do przedziału domkniętego od minus dwóch do, e, do dwóch. Czyli odtąd dotąd. Czyli zbiór, przedział, gdzie funkcja maleje, określamy na osi x, tylko zbiór wartości określamy na osi y. No tutaj widać właśnie różnicę. Na czarno zbiór wartości, na niebiesko przedział, gdzie funkcja maleje. Tu jeszcze taka uwaga techniczna. Zamiast tego znaczku wtedy i tylko wtedy można postawić dwukropek.